Cześć, witam Was w kolejnym vlogu na moim kanale. Dzisiaj mamy poniedziałek i zaczynamy nowy tydzień. Jestem załamana i zawsze w poniedziałki mam tak zły humor, bo po prostu ta myśl, że muszę od nowa zaczynać ten tydzień i od nowa czekać na weekend, no to jest po prostu straszna i nienawidzę poniedziałków. Aczkolwiek pod względem lekcji nie jest źle. Weszłam na ósmą pięćdziesiąt, bo pierwsza jest edukacja zdrowotna, a ja na nią nie chodzę. Potem mam polski, chemię, geografię, W O S i dwa W F, więc mam sześć lekcji i one dosyć szybko mijają, więc nie jest źle, ale i tak nigdy nie mam humoru w poniedziałek, naprawdę. Ja już jestem w sumie gotowa, tylko muszę jeszcze właśnie włosy uczesać i związać, bo mam W F znowu. A mówię tu znowu, bo poprzedni vlog nagrywałam w środę i też miałam W F-y. I też musiałam związać, więc teraz też zwiążę. I no, no i nie wiem, chyba będę gotowa, tak szczerze. Hejka, ja już wróciłam ze szkoły, zjadłam obiad i skończyłam montować shortsa i prawdopodobnie jutro go wstawię. Taki mam plan, ale jeszcze zobaczę, jak to wyjdzie. No i mamy godzinę szesnastą i zabieram się za naukę, tym bardziej, że muszę się śpieszyć, bo mam dzisiaj korepetycje z polskiego. Akurat jeżeli chodzi o korepetycje z polskiego, to je bardzo lubię, bo na szczęście nie jestem tam sama. Yy, I są one w takiej pięcioosobowej grupie, w sensie to może być chyba do, nawet do sześciu osób, znaczy no nie wiem, ale my mam, ja mam akurat pięcioosobową grupę i jest tam, tam, tam ja, moja kuzynka Marta, yy, mój kuzyn Filip i jeszcze dwie moje inne kuzynki, więc sama rodzina, więc no i te korepetycje trwają od dziewiętnastej do dwudziestej, ale trzeba tam oczywiście jeszcze dojechać i tyle tam się jedzie. I akurat dzisiaj wyjątkowo, bo zawsze to inaczej wygląda, ale już tam nieważne, jak jest zawsze. Dzisiaj po prostu wyjątkowo jadę do Marty i tam y, jeden z rodziców właśnie z naszej piątki nas zawiezie, o, znaczy no wszystkich po prostu nas zawiezie do, no, no, no po prostu tam na te ko-, te korepetycje, więc około tak osiemnastej trzydzieści chcę już być u Marty, y, więc około osiemnastej już będę musiała się szykować na, na te korepetycje, więc mam strasznie mało czasu, a rzeczy do robienia trochę jest, aczkolwiek nie no, w sumie nie trochę, no w sumie mało mam dzisiaj, dzisiaj mam naprawdę mało. Ogólnie przez to, że jutro jest dosyć dużo zastępstw i nie mam ani chemii, ani E D B i tak dalej, to nie muszę się na nie uczyć, bo pan z chemii no mógłby teoretycznie pytać, no ale nie będzie pytał, bo nie będzie chemii. Z E D B też mogłaby być odpytka, bo mamy z tym samym.
Ale no nie będzie <laughs> pytania, bo nie będzie E D B, więc to mi już odpada. Więc no mam tak naprawdę nic w sumie na jutro nie mam, ale muszę słuchać lektury, bo w piątek mam kartkówkę z lektury. I właśnie, jeżeli chodzi o ten tydzień, mam tylko i wyłącznie tą kartkówkę. I to jest koniec, naprawdę nie mam nic innego, więc aż się... Więc aż się dziwię, że w ósmej klasie tak to, to jest w ogóle możliwe. E, jak w mojej poprzedniej szkole w ogóle nie było takich tygodni, żeby nic nie było. No i po prostu, co ja mówiłam, zapomniałam, a, e, no więc po prostu muszę słuchać lektury, e, mam na piątek i w sumie to tyle, w sensie, no też chciałabym zacząć powoli e, historii się uczyć, bo no już mamy przerobione cztery tematy z sześciu i niedługo będzie sprawdzian i ostatnio dosłownie w jeden weekend ogarniałam cały dział, całe sześć tematów i to naprawdę źle wyszło, nawet nie ma jeszcze oceny z tych sprawdzianów, prawdopodobnie już jutro pani odda te sprawdziany w końcu, ale obstawiam jakieś trzy, jak nie gorzej, więc naprawdę jakby ja się czułam tak nieprzygotowana, więc stwierdziłam, że w tym, tym razem muszę zacząć wcześniej, w sensie pani jeszcze nie zapowiedziała tego sprawdzianu, ale pewnie niedługo zapowie, więc nie wiem czy dzisiaj, ale no muszę zacząć też uczyć tej historii. Ja ogólnie w tym roku zaczęłam sobie robić takie notatki z historii. Na komputerze sobie tam piszę i potem drukuję i tak dalej. I no trochę mi to pomogło w nauce, no bo wiecie, podczas robienia tej notatki już się dużo uczyłam. Więc chciałabym zrobić chyba dzisiaj pierwszy temat, tą pierwszą notatkę, ale zobaczymy, jak to wyjdzie, bo muszę zacząć tutaj tej lektury, bo nie zaczęłam jeszcze. Nie zaczęłam jeszcze, patrzyłam, ten audiobook ma z pięć godzin. Więc no, więc lektura jest ważniejsza, tak mi się wydaje, nie no na pewno jest ważniejsza. Tym bardziej, że z historii nawet sprawdzianu nie ma zapowiedzianego, ale no trzeba już i tak się zacząć uczyć. Ale no i tak lektura jest <laughs> ważniejsza. Więc zacznę od lektury i po prostu potem mm, może coś zrobię z tej historii, ale szczerze nie wiem. No i no, no i chyba tyle. No teoretycznie też bym mogła się zacząć uczyć na fizykę, bo w środę jest fizyka i pan może pytać, ale szczerze mówiąc nie wiem, czy zdążę. Jeszcze, bo jak jeszcze te mam te korki. Dobra, zacznijmy może od podstaw, w sensie od najważniejszych rzeczy. Lektura, potem historia i ewentualnie fizyka. No bo pewnie historii nie zdążę, więc to dopiero fizyka. Dobra, idziemy to robić. Zainstalowałam sobie ostatnio aplikację BookBeat, czy jakoś tak, nie wiem jak to się czyta, i widzę właśnie, że nie chce się wyostrzyć obraz i tak już od dwóch minut czekam, czy się wyostrzy, ale się nie wyostrzył, więc no trudno, więc no, więc to jest właśnie aplikacja do y, tych No do audiobooków. Jak widzicie, mamy tutaj, o, pięknie, właśnie mam teraz lekturę Kamienie na szaniec. Ej, dosłownie znów mi się nie chce wyostrzyć obraz. Ja nie wiem, co z tą kamerką nie tak. No po prostu tak, Kamienie na szaniec mam zero procent przesłuchane. Ogólnie nie wiem, czy mogę tą aplikację Wam polecić, czy nie, no bo to pierwszy raz nie mam do czynienia, to jest pierwsza lektura, y, którą właśnie tutaj słucham. Więc no ciężko mi stwierdzić, czy jest warta polecenia, czy nie. Ale no, bo ogólnie ja zazwyczaj na YouTubie słuchałam po prostu jakichś audiobooków, ale nie mogłam tym razem nic znaleźć i tata mi znalazł coś takiego. No mam nadzieję, że będzie fajne, no bo ogólnie tutaj widzę, że jest dużo lektur. Ogólnie przesłuchałam już pierwszy rozdział i na razie mi się podoba. I słuchajcie, tutaj dosłownie mamy mm, podział, wiecie, no na rozdziały, to jest napisany odcinek, czyli pewnie rozdziały. Yy, no i jest pokazane, ile każdy rozdział ma minut i ile jest na przykład, jak tutaj mam teraz odcinek drugi, ile jest minut do końca. Możemy też wybrać sobie tempo czytania, troszeczkę na przykład szybsze, no bo to wiadomo, że każdy ten, albo nawet wolniejsze, o teraz zobaczyłam, że nawet możecie wolniejsze wybrać, jak wolicie. Ja właśnie zastanawiam się, czy nie dać troszeczkę szybszego, ale to jeszcze zobaczę. No i no, a no i właśnie pokazuje, ile procent przesłuchane jest. No właśnie. Jest pokazane, że trzy procent przesłuchałam, więc bardzo dużo. Przesłuchałam już pięćdziesiąt siedem minut y, lektury. Pokazuje mi, że szesnaście procent. Y, no, no i teraz będę zaczynać, y, w sensie powinnam zacząć już siódmy rozdział, ale tego nie zrobię, bo już jest godzina osiemnasta, więc muszę się powoli, w sumie nie powoli, no po prostu szykować na korki. Ze sobą biorę taki plecaczek i zaraz Wam pokażę, co tam spakowałam. Biorę ze sobą oczywiście zeszyt i ogólnie ja w tym zeszycie często piszę wypracowania, w sensie pani nam zadaje do domu i wiecie, piszę sobie na kartce gdzieś tam na brudno, tak? A na czysto przypisuję do tego zeszytu, albo też zapisuję jakieś tam jakieś notatki i tak dalej, więc no. Więc mam zeszyt. Biorę ze sobą dwa czarne długopisy, ołówek, niebieski długopis, o, no i gumkę do mazania. I biorę też ze sobą teczkę, w której mam wszystkie egzaminy, które przerobiliśmy na tych zajęciach. Hej, hejka, właśnie tak, czekamy na auto.
Hejka! Czekamy już na ten auto i zaraz będziemy jechać.
Marta świeci nam latarką, bo jest mega ciemno już o tej godzinie, o dziwo.
Tak.
I no i właśnie y, czekamy na auto i zaraz będziemy jechać.
Masakra.
Ja już wróciłam do domu i jem sobie właśnie teraz kolację. Też właśnie włączam sobie laptopa i coś sobie może obejrzę. W sumie jeszcze nie wiem co. No i chwilę odpocznę po prostu i zabiorę się za dalszą naukę. Przesłuchałam jeszcze dwa rozdziały i naprawdę ta książka jest tak nudna, że to jest szok po prostu. Ja słyszałam wiele opinii, że to jest najlepsza książka, w sensie najlepsza lektura i tak dalej, że ona jest super, duper, mega. Ale ona jest tak nudna, że nawet człowiek nie wie, kiedy Przestaję y, jej słuchać i zaczynam myśleć o czymś innym. Ja sobie po prostu słucham lektury i nagle zdaję sobie sprawę, że ja jej nie słucham, że myślę o czymś innym i to jest po prostu masakra. Po prostu ta książka jest tak nudna, że człowiek nawet nie wie, kiedy zaczyna już o czymś innym myśleć. I oczywiście wiadomo, to jest tylko moje zdanie. Wam może się podobać, ale moje zdanie na razie przynajmniej jest nudna. Jest nudna, no tam no dzieje się może coś tam, ale nie wiem. Nudzi mnie to trochę i zobaczymy, jak to będzie dalej. Ogólnie też mało już z tej lektury pamiętam, wiem, nic. W ogóle mało co z tej lektury na razie pamiętam i wiem, naprawdę. Wiem, że ktoś tam był, jacyś, nie wiem, chłopacy, nie wiem, trójka, nie wiem właśnie. Że potem, że coś tam oni sobie byli, sobie żyli, potem była wojna i coś tam, coś tam walczyli, coś tam, coś tam i że potem oni zarabiali na korkach i potem ktoś kogoś poznał. Naprawdę moja wiedza jest na razie bardzo słaba i bez jakichś jeszcze streszczeń przed dzień przed, ani przed jakimiś testami, no to się nie obędzie. No na pewno będę robić bardzo dużo testów, jakieś streszczenia czytać, żeby wszystko w miarę y, umieć. Ale już, wiecie, jak już zaczęłam, no to już skończę. To słuchać, dobrze, że słuchać, a nie czytać, bo jak ja bym miała to czytać, no to ja bym po prostu usnęła. Nie, bym nie dała rady czytać. A szczególnie skoro czas goni, bo naprawdę, no to już jest w piątek, a mamy poniedziałek. Więc wiecie, jak byłoby miesiąc przed, no to może. Ale tak jakbym miała teraz czytać nie wiadomo ile stron każdego dnia, no błagam. Słuchajcie, ja już idę spać, jestem wykończona. Nie wiem w sumie czym, może po prostu się nie wyspałam, bo tak naprawdę nie zrobiłam za dużo, ale tak. Nie wyrobiłam się w ogóle z moimi planami. Owszem, posłuchałam lektury, to dosyć dużo, ale nie zrobiłam ani historii, nawet już nic nie powiem o fizyce. No ale dobra, fizyka dopiero jest w środę, więc jutro po prostu się tego pouczę. A z historią nie wiem, w sensie niby nie ma sprawdzianu, ale wiecie, on czy tak, tak czy siak prędzej czy później będzie, więc chciałam po prostu wcześniej zacząć, ale coś nie pykło. Więc ja już idę spać, tym bardziej, że jutro mam na siódmą, ja naprawdę ja nie wiem, jak ja wstanę. Będzie jakaś masakra. Naprawdę ja już po prostu mam dość. Na siódmą, kto wymyślił na siódmą lekcję? Naprawdę. Więc ja już się kładę spać, bo jest jakaś dwudziesta trzecia trzydzieści. Więc zanim ja zasnę, no to pewnie jakaś północ będzie. No może tuż przed północą. Wstaję o szóstej, no to będę, jak dobrze pójdzie, to będę spać sześć godzin. Czy tam ponad chociaż. No tam pewnie nawet i mniej niż sześć, więc, więc super. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. No i co? Do zobaczenia. Pa!